Głos nadziei na każdy dzień. Jeden głodny koliber. Pan strzec będzie wyjścia i wejścia Twego teraz i na wieki. Psalm sto dwudziesty pierwszy, werset ósmy. Jako nauczyciel biologii często spotykam się z tym, że ludzie przynoszą mi martwe albo kończące życie zwierzęta. Jednak nigdy nie zapomnę pewnej uczennicy, która mroźnego wczesnowiosennego poranka przyniosła do mojego gabinetu padniętego kolibra. Powiedziała, że znalazła martwego ptaszka leżącego na chodniku. Gdy położyła ciałko ptaka w mojej dłoni, zastanawiałem się, czy ten koliber naprawdę nie żyje? A może po prostu zabrakło mu sił podczas lotu w ramach wiosennej migracji? Było jeszcze dość wcześnie, więc po nocnym przymrozku wiosenne kwiaty jeszcze się nie otworzyły. Był tylko jeden sposób, żeby się o tym przekonać. Z nadzieją w sercu oddałem kolibra dziewczynce i poprosiłem, by poszła za mną do pracowni. Wyjąłem z szafki torebkę białego cukru trzcinowego i szybko wymieszałem cukier na łyżeczce z odrobiną wody. Osłaniając kolibra ciepłą dłonią, zanurzyłem jego dziobek w niewielkiej ilości słodkiego roztworu. Trzymaliśmy go tak przez dobrych kilka minut, ale długi i podobny do szabli dziobek martwego ptaka tkwił nieruchomo w przyrządzonym na prędce sztucznym nektarze. I wtedy stało się. Zobaczyłem to na własne oczy. Dziobek ptaka rozchylił się nieznacznie i na mgnienie oka wysunął się z niego cieniutki, różowy język. Potem kolejny raz i jeszcze kilka razy. Ptak nadal miał zamknięte oczy i leżał nieruchomo na dłoni, ale jego język raz po raz wysuwał się chciwie po życiodajny płyn. Po niedługim czasie koliber otworzył oczy i stanął na własnych nogach, po czym wspiął się na palec dziewczynki. Pozwoliliśmy mu napić się do woli, a potem wynieśliśmy go na zewnątrz, a on odleciał w dalszą drogę. Z szerokim uśmiechem na twarzy dziewczynka udała się na lekcję uradowana, że stała się Bożym palcem niosącym pomoc jednemu z maleńkich stworzeń Pana. Mogła przecież podnieść martwego ptaka z chodnika i wyrzucić w krzaki. Wszystko wskazywało przecież na to, że mała iskierka życia już zgasła. Ale ona zatroszczyła się o małą istotkę i zrobiła wszystko, co mogła, by pomóc rozpalić płomyk życia. Dla tego maleńkiego kolibra troskliwość dziewczynki oznaczała wybawienie od śmierci. Boże, pozwól mi pamiętać, że na wszystkich moich drogach czuwasz nade mną w każdej chwili mojego życia.
Bez względu na wszystko jesteś przy mnie. Wiesz, czego potrzebuję i sprawiasz, że mogę to otrzymać. Wiem, że naprawdę troszczysz się o mnie. David Stein.